Co się stało? Nie odzywasz się zupełnie, jakbyś był myślami gdzie indziej.
Zadziwia mnie to, że Luna nigdy się nie poddaje. Dlatego chciałbym jej pomóc.
A więc to zrób. Ona cię bardzo potrzebuje. Jesteś ważnym elementem rolera. Słuchaj, jedyne, o co cię proszę, to żebyś pogodził to jakoś z adrenaliną i już.
Nie, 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 spokojnie. Słuchaj, chodzi o to, że nie chcę, żeby się łudziła. Liczyła na coś więcej.
<laughs> Czekaj, ona czy ty?
No jasne, że ona. Ja wiem, że to niemożliwe.
Nie, nie żartuj, bo wszystko jest możliwe. Spójrz chociażby na nas dwóch. Kto by jeszcze chwilę temu pomyślał, że będziemy jeździć z adrenaliną? Matteo, posłuchaj uważnie. Na pewno znajdziesz sposób, żeby pomóc jej tak, żeby się nie dowiedziała. Proste.
Ramiro, jesteś genialny! Naprawdę, serio!
<laughs> Jasne.
Pomogę jej i nawet się nie zorientuję. Muszę zadzwonić do Gastona.
Czekaj, nie czaję, po co?
Chwileczkę, zaraz, przekonasz się.
Dobra, ale w razie czegokolwiek możesz na mnie liczyć.
Spoko, dzięki, Ramiro.
Nie ma sprawy, ale teraz to ja potrzebuję pomocy.
Uuu.
Bardzo.
Nie musisz nic mówić. Wszystko już wiem.
E, co?
E, chcesz pogadać ze mną o pewnej dziewczynie. Dziewczynie, która ma na imię Fernanda. A? Mam rację? <laughs>
<laughs> Uwielbiam ją. Na serio, ciągle o niej myślę i nie mogę przestać. Nie wiem, co się ze mną dzieje.
Na tym właśnie polega twój problem. Za dużo myślisz. Musisz ją poderwać, zacząć działać, zrobić coś, żeby cię zauważyła, no.
Wiem, Matteo, ale ona jest z Pablo, w tym cały problem.
Nie, według mnie są przyjaciółmi, to znaczy widać, że Pablo najwyraźniej chciałby coś tam, coś tam, ale został wsadzony do przegródki z kolegami.
Nie wiem, możliwe. Na pewno muszę z nią jakoś pogadać, ale tak, żeby się nie zorientowała. Łapiesz bazę.
Hmm, wiesz co, to zróbmy tak. Po naszym treningu zostawię was samych i będziesz mógł z nią zagadać. Jak myślisz?
Dziś? Już dzisiaj?
Tak, tak, dziś. E, nie mów, że się boisz.
Boję? Nie.
No tak, boisz się.
<laughs> Ja się nie boję, nie. Nie wiem, co to strach. W końcu jestem najbardziej luzackim raperem na świecie.
A zatem, luzacki raperze, to jest twój dzień, okej? Poderwiesz dziś Fernandę.
Tak.
<laughs>
<laughs>